Jest ok? Jest ok. Cześć, Jacek z pizzerii Jolanta. Jest dzisiaj ze mną?
Marcin, siemanko.
Cześć Marcin. Marcin się umawiał już ze mną przez jakiś czas i ciągle coś tam albo mi nie pasowało, Marcinowi nie pasowało i w sumie miałeś być wczoraj.
No miałem być wczoraj, no ale...
Tak, ja mówię, okej, super, tak bym, tak mówię, z dwa tygodnie temu mówię, nie ma problemu, sobota jest, jest fajnie, bądź w sobotę. I wiecie, jak to jest czasami w małżeństwie? Żona mówi, ty nigdy nie wiesz, że jesteśmy gdzieś umówieni. A ja mówię, okej, ja wszystko wiem. A on mówi, tak? To gdzie idziemy w sobotę? Ja tak myślę sobie, to choroba? No, no nie wiem, no a gdzie? Siedemdziesiątka twojego ojca, od pół roku mówimy.
No tak nieraz bywa.
<laughs> Pozdrawiam cię, tato.
No.
Mój tata skończył, tak, mój tata skończył siedemdziesiąt lat.
Wszystkiego najlepszego.
Wczoraj była impreza, a ja się o tym dowiedziałem. Znaczy, ja, dowiaduję, ja chyba ogólnie fajnie ja mam z tymi rzeczami. Ja uważam, że każdy mąż ma fajnie, bo y, dla żony albo dla kobiety jest tak, że dowie się o czymś raz i masz raz tylko niespodziankę. A ja się o siedemdziesiątce ojca dowiedziałem pięć razy i za każdym razem była dla mnie niespodzianka. <laughs> Tak. I musieliśmy z Marcinem przełożyć wczorajszą wizytę na dzisiaj, dzień później. Więc jesteśmy dzisiaj w niedzielę, a Marcin, tak, a Marcin podchodzi do
Udało się. Wyzwania bestii.
wyzwania bestii. No dobrze. Czy masz jakieś pytania do mnie?
No wydaje mi się, że chyba wszystko jest tam jasne odnośnie tego regulaminu, nie? Nic skomplikowanego chyba.
Żeby było śmieszniej, teoretycznie jeszcze tego filmiku z regulaminem nie zrobiłem, ale zrobię.
Tam na pierwszym odcinku coś tam było wspominane, nie?
Tak, ale, ale gdzieś na każdym odcinku wszystko mówię, co i jak, więc wszystkie zasady znasz, to nie będę tego tłumaczył, a wam później może to przypomnę. A, tam może się orientujecie. Hm. Okej, ile celujesz?
Cel minimum dwa kilogramy, nie? Mam, za, mam zamiar wejść do tego top trzy, co teraz tam jest, nie?
Milion dwa kilogramy.
To tyle.
Ja na samym początku to ja myślałem sobie, ee, to jest wcale nie takie straszne, wcale nie takie trudne. Aż lekko tysiąc pięćset, tysiąc sześćset to bez przygotowania zjem, nie? Skończyłem na tysiąc niecałe dwieście.
No jak skończę poniżej dwóch kilo, no trudno, to też się nic nie stanie, nie? No trzeba, trzeba się spróbować, nie?
Marcin się wprawia, Marcin trenuje, co zresztą widać, tak, widać w internecie jego treningi, więc polecam też zobaczyć.
Trochę trenujemy, tak. No, Pizza Explorator przy okazji.
O właśnie, Pizza Explorator, tak.
Nick.
Co prawda najczęściej eksplorujesz różne inne potrawy.
Tak, tak, najczęściej no.
Tak, ale Pizza Explorator, tak.
A pizza też się zdarza.
Pizza jest najważniejsza, pamiętajcie. Pizza jest najważniejsza. Lecimy.
Lecimy.
<laughs> To jeszcze nie będzie ważenie pizzy te właściwe, tylko to jest ważenie bezpośrednio po, po wyjęciu z pieca, bo sam jestem ciekaw.
A któ- którą tutaj masz te dziesięć miejsc, która to jest?
Już Ci wszystko zaraz opisuję.
Dobra.
Ok, bezpośrednio po ważeniu z pieca, bezpośrednio po wyjęciu z pieca jest sześć tysięcy sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt sześć.
Dobra. Tu masz tak. Sam ser, samo salami, salami kukurydza twoje, a tutaj jest pod spodem, pod serem masz szynka, kurczak, boczek, na serze masz e, szynka, kurczak, wołowina, na serze masz salami i boczek, pięć, pięć mięs.
Dobra.
Ok, wszystko wiadomo. No dobra, no to my, my to już wiemy. Teraz chwilę poczekamy, aż ostygnie i zrobimy właściwe ważenie.
O.
Sprawdź, zero zero jest na wadze.
zero zero.
Dobra, mamy. Ok, ważenie właściwe. sześć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery. Właśnie pamiętam, było chyba tyle samo.
No to chyba osiemdziesiąt cztery chyba było.
osiemdziesiąt cztery, dwadzieścia gramów, no. Jeszcze dwie minuty zawsze.
Nie duża różnica.
Ok. Potwierdzamy. sześć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery. A to mi dziwnie zawsze wychodzi. Ok.
Powinno być szesnaście kawałków, tak? Tak mniej więcej.
Tak, tak, zaraz ci pokroję. Weź tą wagę przesuń. O. Jeszcze trzeba pokroić. To zabieramy. To zabieramy.
Ciekawe, czy będzie ktoś, kto ranty jeszcze ruszy, co? <laughs>
Szczerze, ja zaczynam mocno wierzyć w to, że ktoś zje, zje całą pizzę. O.
To widziałem ten filmik z sajgonkami, to też sobie dobrze poradziłeś, kurde.
Ale byłem przekonany, że sajgonek tak dwadzieścia pójdzie. A tam trochę mniej, mniej mi wyszło. Ale ogólnie jak, jak testowałem i sajgonki, i tą pizzę, to tą pizzę się łatwiej. Poważnie, łatwiej się je. Sajgonki były przesiąknięte tłuszczem z frytury.
A ile tej pizzy zjadłeś?
Kilo dwieście.
No dwieście.
Ale i tak się jadło łatwiej. Dobra.
Ale ser pachnie ładnie, przyznam szczerze.
Na tej pizzy nie masz ani jednego składnika spoza Polski.
O.
Tak, tyle, tyle ludzi krzyczy, mamy włoskie składniki. Nie, ja mam polską pizzę, polskie składniki, wszystko.
To jest, to jest serowa, tak?
Słucham?
To jest serowa.
Tak, to jest sam ser. Znaczy nie serowa, serowa u mnie to jest pięć serów. <laughs> Tu masz, tu masz nasz, nasz ser na górę, co idzie, czyli gouda i mozzarella.
To jest sam ser. Dobra.
Tutaj masz, tutaj masz salami, tutaj masz salami kukurydza, które chciałeś, a tutaj masz pięć mięs.
Powiedz mi osiem po nie? Dobra, myślę, że nie ma co zwlekać.
Tak?
Jak tam ty masz wszystko gotowe?
Ja mam gotowe. Patrzę jeszcze u Ciebie wszystko.
Dobra.
Okej.
To jedziemy.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden, start.
Możemy tylko pieczko, jeszcze poprosić? Tak, momencik. O, super, dziękuję bardzo. Ja biorę pizzę, wy bierzecie sosy.
Karolina ma przezwany?
Tak, środkowa. I bekonowym
Masz aparat?
Tak, słucham. Dzień dobry. Mała Baśka, duży drwal, tak? I to będzie na miejscu, tak? Dobra. Czy jakieś sosy przygotować? I drwal na miejscu, nie? Jeszcze.
Kubeczki?
Gorąca.
Gorąca.
Jak znam życie, to ostry był już próbowany.
No oczywiście.
Jak fajne?
Bardzo dobrze.
Daleko. Ja teraz jestem w trakcie przygotowania sosu takiego ostrzejszego od tego, który będzie ogólnie dostępny tu w pizzerii.
Halo, dzień dobry.
Z dodatków, które mam w okienku, bo mi ludzie wysłali.
Dzwonię, żeby potwierdzić zamówienie.
Papryki wysłali mi, sos wysłali.
Na szesnastą trzydzieści.
Ja to chcę przerobić na taki sos, który będzie po prostu, no nie będzie petarda, ale będzie już taki miał mocniejszy od tego.
Dobra, wszystko, dziękuję bardzo.
To już jest
Nie, ta petarda to gdzieś tam z tyłu głowy zawsze siedzi, nie?
No nie, boję się.
Nie.
Boję się tak.
Żeby petardę jeść, to trzeba to należałoby nie czuć. Tego.
A tego
Jakby, jak dojdziemy do takiego momentu, że to jest ketchup, to wtedy petarda jest.
to jeszcze trochę.
Gorąco, nie?
Nie, cztery minuty.
I mam taki ból w krzyżu, że nawet nie pytaj, nie?
Czego ci potrzeba?
Trochę ochłodzę.
Wszystko
Ja.
I który jest kluczowy.
No, jakby ktoś mi nie zabrał pilota, to bym ustawił, najpierw sam ustawiałem.
No sporo, bo już masz.
Ale mówię, nie przeginajcie z tym
Jak tu może być ale się zimno, nie? W tym miejscu.
Dobry.
Dobry, witam. Na miejscu czy na wynos?
Na miejscu, na miejscu.
Miejscu.
Mała Baśka i duży Michał, tak?
Pan tu przygotujesz?
Potwierdzam.
To ja przyniosę. A, trzy miejsca.
Mam jeszcze turecką sto pięć.
No to środek, środek nie, środek będzie gotowy teraz.
Szyszka coś takiego.
Zaraz przygotuję środek.
Mega. Witam, dzwonię, żeby potwierdzić zamówienie. To są ogródki działkowe, tak? Dobra, czyli ktoś ma wyjść do bramy.
Połowę czasu masz.
Yy, wie pan co, no czterdzieści pięć.
Pięć minut. Ciężko będzie się wyrobić. Postaramy, postaramy się jak najszybciej, ale nie obiecuję.
Dopiero teraz, do toalety, dopiero teraz makaron na
Potwierdzam to właśnie. Przyprawa jeszcze oregano i czosnek.
Mhm.
Plus szpinak i przyprawy oregano i czosnek. Czy jakieś sosy będą na miejscu? Jakie?
Jak najlepiej
Tak.
No tam
Czosnek, pomidor i bekon.
No może zmieniło się coś. Myślę, nie?
Dobra, mamy sto siedem złotych. Karta karta?
Tam?
Trzy talerzyki?
Okej, proszę bardzo.
No nie, żadna nie jest.
Sobie usiądę.
Ja z kim on jest tak, tak się zirytowało, siedzi w sobie to nie
Moje. Nie mam nawet czasu zjeść. Dobra.
Ja tu skończę po to, będę to na na chwilę, że zjadł.
No zimno na pewno będzie smakowało.
No to mamy piec.
Jeszcze trzy minuty. Nie, cztery. Trzy, trzy, sorry. Trzy.
Nie, nie ostro.
Są dwa wywale na miejscu.
dwanaście minut
I mała... E, co? Bo Ali, bo tak, to było wygodnie.
Zostało.
Mała Baśka i są dwa jedna miejscu i jeszcze jeden dwa.
Jeszcze jeden makaron do przyszykować.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra. Zwierzaki są fajne strasznie już. Tak na czas to ciężko zrobione.
No nie, to nie. Pierwszy zawodnik to nie?
Oje, Adrian. Adrian wywiódł system, nie? Adrian wywiódł system, że on wyzwanie ostrości, jak robiłem drugie sezon, to fajnie zaczęło, zaczęło się od najsłabszych czasów i się coraz wyżej. A Adrian postawił tak wysoko poprzeczkę, że już tylko
Nie,
Wbrew pozorom ci, co są chudzi albo mięśnieni, ćwiczą, oni, oni więcej zjedzą od grubych.
Dawaj, jeszcze minutka.
Mięśnie się rozciągają, tłuszcz nie. Dobrze.
Ale przyprawa czosnek czy świeży czosnek?
czterdzieści sekund.
Przyprawa czosnek i przyprawa wegana. Dobra, powinniście mieć trzy deski, już wam daję. Znaczy jedna, tylko jedna.
Czy dwie wezmę?
No, chomiczka możesz zrobić, nie? Dwie minuty masz jeszcze później na przegryzienie to masz tego, co masz w buzi. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec.
Nie wiem, czy to będzie dwa kilo.
Zobaczymy. Nie, nie jest źle, nie jest źle. Zaraz zobaczymy. Sam jestem ciekawy.
Smacznego, do widzenia.
Sobie dogryź spokojnie.
Wziąłeś dwa razy bekon?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No tak siedem, siedem i pół, sześć i pół, siedem kawałków ci zostało.
Muszę wstać.
Ja też zawsze, jak, jak jadłem na, na ilość, to musiałem wstać, żeby mi się to ułożyło.
Noży już naciepałem.
Mm, tak, ale trzeba będzie na półtorej godziny poczekać, nie?
Okej. Dogryzłeś? No. Dogryzłeś, dobra. Ważymy od razu, bo jestem sam ciekaw.
A jeszcze czas leciał, ja już zagryzłem dawno, tylko tak o.
Wiem. Okej. Okej. O kurwa. Suffocation. Jeszcze się pobrudziłem.
dwa, sześć, siedemnaście. Jaki sos dodatkowo do pizzy? Czosnkowy?
Okej. Przesuniesz wagę na środek bardziej?
Karta gotówka?
Odpalamy wagę.
Wszystko tak jak mówię.
Potwierdź, że jest zero.
Jest zero.
Dobra. Pyk. Nic nigdzie nie dotyka. cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem. cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem. Okej.
Widać chyba? Widać.
Tak, widać nas. To jest mój jeden z moich, moich ulubionych tekstów. Jak zawsze patrzę w ten ekranik i mówię, widać nas? Widać nas.
Widać, widać.
Dobrze, Marcina wynik to jest, miał początkowa waga sześć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery, końcowa cztery tysiące pięćset dwadzieścia osiem, to podejrzewam, że już zdążyliście policzyć, jest tysiąc sześćset trzydzieści sześć. Na tą chwilę to jest czwarty wynik, bardzo ładnie, gratuluję, to naprawdę, słuchaj, niepotrzebnie, ja też mi się to, to jest łatwe, to wcale nie jest takie proste, naprawdę tysiąc sześćset na mnie to jest ogrom.
Jestem trochę zawiedzony.
Ja skończyłem na tysiąc dwieście. <laughs> A jestem troszkę większy od ciebie. Myślałem, że waga człowieka i podejrzewam gabaryty aż tak dużo nie robią. Tylko trening. Masz jakąś radę dla osób, które będą to jadły?
Ja bym jeszcze następnym razem chwilę dłużej poczekał, żeby to chyba mocniej ostygło. I to chyba tyle, no. No to
A to jest akurat dobra rada, ponieważ dokładnie liczyliśmy, ile Marcin czekał od wyjęcia pizzy z pieca. To było między trzynaście a piętnaście minut.
trzynaście minut gdzieś około, no.
Tak. Między trzynaście a piętnaście minut od wyjęcia z pieca i Marcin mówi, że jeszcze by chwilę poczekał.
No, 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 bo te kawałki musiałem przekładać, bo były za gorące, wiesz. I nie wiadomo, czy to też nie sparzyło trochę mnie, nie? Na początku.
Z każdym, z każdym zawodnikiem uczymy się czegoś nowego. Teraz mamy wyznaczony czas postoju. Od wyjęcia z pieca do, do jedzenia. Dzięki za wizytę. Było naprawdę fajnie Cię gościć.
Pozdrawiam również. Powodzenia życzę.
Na razie.
Dzięki.
Cześć.